Dzień dobry, witam Was. Dzisiaj transmisję mamy z pracowni naszej renowacji galanterii, czyli z Królestwa Teresy. Czemu stąd? No bo mam dla Was nowość. I to jest taki środek, który nadaje się do napraw bardzo prostych, zaraz zobaczycie, w skórach anilinowych i skórach semianilinowych. Co jest fajne w tym środku? A jest to Scratch Away, czyli coś, co usuwa rysy na tych skórach. Fajne jest to, że naprawdę pracuje się tym banalnie prosto, a wbrew pozorom te skóry, o których ja powiedziałem, to są skóry, które się najciężej naprawia. Łatwość operacji tym środkiem na tej skórze jest po prostu zdumiewająca i to jest trochę, wiecie, jak w tych tanich telewizjach, no ale to tak działa, a normalnie tutaj trzeba kombinować, żeby to zafarbować. Farby dwubarwne, malowanie, ciężko, bo twardnieje. A zaraz Wam pokażę, jak prostym sposobem usunąć sobie z takich butów zarysowania, które się zawsze mogą zdarzyć. No, są takie typowe rysy na powierzchni. Tu akurat mam buty, natomiast one się zdarzają i w drogich torbach, i w szpilkach, i w pantoflach. Także wszędzie, gdzie są delikatne skóry, da się to naprawić. No i na meblach oczywiście, na tych z najwyższej półki. Mamy Scratch Away, środek zrobiony dla fabryk meblowych, żeby takiego typu uszkodzenia usuwać jeszcze na etapie produkcyjnym. Przede wszystkim jego zaletą jest to, że mimo nawet temperatury czy zmiennych warunków atmosferycznych, te uszkodzenia nie wracają. To oczywiście pierwsze co butelką trzeba wstrząsnąć, jak zawsze. Mam tu litrowe opakowanie, ale pamiętajcie też, że dostępne są dużo mniejsze. No chyba że robicie to zawodowo na dużą skalę, to litr jest odpowiednią ilością. Wstrząsnęliśmy, odkręcamy, nakładamy niedużą ilość na szmatkę. Pamiętajcie, niedużą. Te skóry są otwarte, dlatego nie można dać tego więcej. Nawet jak Wam się wzięło za wiele, to po prostu sobie to rozetrzecie. Chodzi o to, żeby nie zrobić plamy w tym miejscu. I delikatnie. Zawsze lepiej na większej powierzchni zacząć, zobaczyć, jak to się wchłania i sobie polerujecie. Najlepsze jest to, że ta rysa po prostu znika. Żeby to funkcjonowało, skóra musi mieć pigment. To nie może być surowa, niefarbowana anilina. Musi być coś na powierzchni.
O, do czary mary. No, to jeszcze tylko polerka całości i gotowe. Ok, but wypolerowany, rysy usunięte. Zajęło mi to około 10 minut. Pod spodem w opisie filmu macie link do Scratch Away w różnych pojemnościach. Bardzo Was proszę, subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie i koniecznie mówcie nam, co robimy źle, co robimy dobrze i ewentualnie jakie jeszcze tematy mamy poruszyć. Dziękuję dzisiaj za uwagę i do zobaczenia.